Nie.
Dobra, dobra, dobra. Co to było?
Palę!
Co to?
<laughs> Czekaj, nacisnę O.
<laughs> Ja pierdzie.
Już poszło. Dara, nakładaj mi.
A jak ja to mam? Ja nie znam się na tym.
No normalnie połóż na tą bulandekę.
Na ten taśmociąg musisz mu tak bokiem położyć, nie?
Ja będę tam... O!
A on sobie już poprawi tam resztę.
O, ciula tam! Spadło.
Ty masz mi tak z boku trzymać i będziesz podjeżdżał, tak skręt i podjeżdżał. To daj, no ja będę to robił, masz. O, odpalaj maszynę, ja to zrobię, tak dobrze. Daj C360.
Ja tam nie umiem.
B. Nie ten. B włącz i O.
Dominik, powiem ci, że kartofel nie jest najgorszy w ścinaniu drewna.
Kto jest najgorszy?
<laughs>
Nie wiem, jakiś typ mi przyszedł i kurde normalnie takie pociął, tak ściął mi drzewo, że mam prawie dwumetrowe te pniaki.
Ja mam
<laughs> Ale co tu się
Pomóż mi, no.
Chwila, bo ja tego nie umiem O Jezu.
działo, kurde.
No.
Ja
Myślę, że...
Ja...
przyspieszę czas, żeby jasno było.
Boże.
Nic nie pomoże też.
Co tam ten Dominik teraz nagrywacie?
Co, jak?
Co tam nagrywacie teraz, Dominik?
Big Farm na mapie na zadupie V3.
Aha.
O, mogę z wami też nagrywać?
A jak pobierzesz mod, to możesz i by coś się dało.
To dajcie mi najpierw mody. Masz.
I chciałbyś.
Ale to wszystko z LS-a ściągacie, co nie?
No.
Czy skąd?
Czekaj. Sorry.
Puść, zobaczymy, jak to będzie.
O, trzymasz?
A, kurde.
<laughs> Jaka fascynacja.
<laughs> Jaka beka!
O Jezu, co się z tym dzieje?
<laughs> Tepnij się, zobaczysz, Kiero, co on robi.
Ten, wywaliło cię w kosmos? Czy
Nie,
Nie, <laughs> coś
co?
jeszcze nie.
innego. Jak ten ciągnik chodzi, kurde!
Nie mogę innej roboty dostać?
O, o, o!
<laughs> Zaraz, bo...
Weszło, weszło.
Czekaj, bo ja tutaj kończę te pniaki wycinać, nie i ten, i zaraz tam przyjdę.
To ciemno jeszcze mi zrobił.
To was... No zaraz będzie jasno.
O, coś tu weszło.
Czekaj.
Ja się tamtą tą...
Kartofel zębami tutaj obrabia.
<laughs>
<laughs> A kartofel jak on ma na imię? Na serio?
Patryk.
No.
A, patrz. Czekaj, ładnie ci się ustawię, żeby szło ładnie, dobra?
New Holland się obala. Tamten, a nie, już nie.
<laughs> On mówi, ten, co nie?
O Jezu, to się przesuwa.
Ten, jak to się nazywa?
Co się przesuwa?
Ten, jak on, Kiero mówi, że on najlepszy na Holland traktor ma. Jezu, jak lagi idą.
A to się nie wsysa, no.
A ja ci mogę taką kubkę zrobić tych, że tylko sobie sięgniesz i naładujesz, dobra?
No, spróbuję.
A czemu to dalej nie chce iść?
Ja nie wiem.
Jest.
Najchętniej bym to gdzieś wywiózł, a nie. O, weszło, weszło.
Jak są takie jakieś długie TT, to ładujcie na przyczepę na drewno. Bo to szkoda brać na wióry przerabiać.
Coś tu się ciągnik się przesuwa.
Jakbyśmy cały las, to chyba były tysiąc.
Ty, z wiórów nie da rady kiszonki robić, nie?
No chyba nie.
<laughs> Kurwa, moje pomysły. Zrobić z drewna kiszonkę.
Chyba wióry.
A to teraz wióry robicie, nie?
Masz.
A mi chodzi, czy z wiórów da radę kiszonkę zrobić.
Nie.
Ja tam się nie znam.
On ręczny ma. C360 nie pójdzie.
Oj, oj, oj.
No. Dawaj C360, nie pierniczaj się. O!
Ale żeś mi tym gównem stanął tak, że nie wiem.
Bo no moment, to jeszcze 3 pniaki do wycięcia mi zostało.
A, zabrać. Dawaj, no. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, dawaj.
No przez tego tura nie mogę.
A, dobra.
O, chwila, coś zaskoczyło coś.
Zabiorę te gówno. O, i już poszło te gówno do chuja na silnik.
Nie przeklinaj. Nie mogę tak.
Kulturalnie.
To dzieci będą oglądali.
<laughs> Będą oglądali.
A nie mogę tak.
Poczekaj, nie, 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 nie. Poczekaj, dobrze ci...
Ja nie mogę takich rzeczy słuchać. Nie. O! Chodzi!
Teraz nie bierz, ja się inaczej ustawię, dobra?
Ja zaraz z tego wysiądę i po prostu będę se... Wsiadam do New Hollanda i będę se normalnie woził na kupę to wszystko.
Czekaj chwilę, ja zaraz będę.
Utknąłem, pomożesz mi?
Nie.
Co?
A co za to dostanę?
Już nic, bo pianek był przede mną. Pionek. Patryk, fajna zabawa jest z tym, co nie?
<laughs> O Jezu.
Ja się na tej rozdrabniarce uczyłem chyba 4 godziny, żeby ogarnąć ją.
<laughs> Ja tego nie ogarniam, bo nie używam.
No wiesz, ja po kartoflu musiałem używać.
<laughs>
A kartofla, a kartofel, a no to ty będziesz w maszynie stał, a my będziemy coś innego robić.
Dobra, lecę już tam.
Gdzie to kłaść?
Nie wiem, na kubkę tam, o tutaj, poczekaj, o tutaj gdzie ten drewno, widzisz? Tu kubkę.
Jo, jo, jo. To teraz się cofnij gdzieś.
No to tu. Czekaj, ja wyjadę, dobra? Wyjadę ty jest to dziewicą, Maryjo Pańska.
<laughs>
<laughs>
Mój styr będzie jechał, jedziemy traktorem, jedziemy traktorem.
O kurde.
Zobacz, jak lagnęło mnie, jedziemy traktorem.
A miałem lega takiego, <laughs> że ruszyłem turem, a tur się nie ruszył.
No bo ktoś chciał ten, chciał ktoś uczyć, wiesz. Mnie też tak sięło.
Ursus! Ursus!
Co ja?
A kto założył Facebooka?
Jakiego Facebooka?
Kartofel i Ursus 360.
No kartofel.
<laughs> Bo jest pierwszy w nazwie.
Ja tam się kazał mi, a ja może nie, bo się nie znam.
Aha.
A to napiszę do niego.
Mówi, że nie zrobił, a sam zrobił.
Ja to biorę, tylko mi myszka chyba nie działa.
Co za...
Jebana myszka.
Klawiaturą. O,
A da się?
Da się. J, N, K, M.
J, J, K, M.
ale spróbuję klawiaturą.
Kurwa, L nacisnąłem przez przypadek.
Oj, ja też.
O, już działa mi!
Kup się nową.
Co?
O kurde.
Ups, sorry.
<laughs> Przejechał kiero.
Większego sprzętu nie mogłeś do tej maszyny wziąć, nie?
Nie. <laughs> Ale wiesz dlaczego taki duży?
Nie.
Bo mi się
Jak się ściska? Na którym guzikiem się ściska?
Bo pniaki mi się mieszczą pod ciągnikiem. <laughs> Czekaj, ja się...
Na którym guzikiem się ściska?
Prawym przyciskiem i przejedziesz w prawo.
Ty, ja całkowicie na górę wyjadę, a wy będziecie mi wywozić tutaj na górę te belki, ok?
To po co ja to na kubkę robię?
Żeby sobie później znowu na kubkę przełożyć.
To ja już zawożę tam.
Okej, tutaj tego.
Idź B, na wszelki wypadek idź B.
Niech się rozłoży.
Ale zbugowane jest jedno drzewo.
Ciulowo, żebym stanął.
Ściszyłem.
A Przemka dodasz?
Jakiego Przemka?
No tego, co graliśmy razem we trzech na odcinek.
O, tu na drodze będę robił, co?
No. Jakby wszedł, to ten.
Dawaj, ja.
O Boże!
Też.
Ej!
Stary, hamulców to nie ma.
Boże, jak jeździsz?
A hamulców to nie ma, nie?
Nie, ale ja mam taką starą 41, co nie? Ona nie ma w ogóle hamulców.
Co do 15?
No.
My też mamy.
A którym to się rozkładało?
Szlak, kto mi pomoże? <laughs> A Dominik, widzisz to?
Gdzie ty jesteś?
<laughs> No wprost ciebie.
Aha, wypchnęło się.
<laughs> Ale trzeba mnie od dupy strony popchać. Bo mi się zawiesił na zderzaku z przodu i na zderzaku z tyłu.
Same problemy z tobą. Ci powiem.
No. Ty.
Ej, jak to się rozkładało?
O Boże! Na obciążniku stałem.
O, dobra, rusz.
O nie! Nie na mnie.
Nie, ja idę.
<laughs>
Rura.
Czekaj, bo mi się cały czas blokuje.
Nie! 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 <laughs>
O, dobra, <laughs> wyjechałem.
Boże.
Żyjesz?
Pomóżcie!
Ach.
Co żeś mi odjebał, co?
Nie mogę tego odczepić, no.
Tak, bo ten Dominik ma gorszy problem. <laughs>
Jaki?
Dzwońcie po kartofla. <laughs>
Nie mam numeru do.
Będzie na niego.
<laughs>
Tak jak teraz.
Co, nie dasz rady się podnieść?
Nie, coś twojego.
Pożyczę. A nie, ty też siedzisz już.
<laughs>
Weź idź mnie wyciągnij. Bo ja nie...
Masz, może.
To ty już mnie idź wyciągnij, bo ja nie wiem, co ja tam narobię.
No to masz, to bierz ten ciągnik, ja ci mogę pożyczyć go.
Chodź, jedź tutaj.
Bierz,
Jedź tutaj, chodź.
dobra, już, ja idę na piechotę, ja mam nogi. A ja mogę wziąć pumę.
Ja się nie wtrącam.
<laughs> Czekaj, jakby to wykombinować.
O, kubka tutaj jest jakaś. O.
Matko.
Okej.
Proszę.
Masz, Dominik.
Masz, masz.
Dzięki ludu.
Ja bierz mojego, a ja będę siedział w tamtym.
Dobra, dobra.
Na jakim a mamy na klawiaturze myszkę, co nie? Nie na klawiaturze mamy tego sterownika, co nie? To którym się rozkładało to? KL czy co?
Ale co?
Nie. Chwilu, nie.
Którym się rozkładało?
Nie, to... Ja ci zaraz powiem, że nie wiem.
Ale czego? To są ładne belki, to można je ładować do tego. Na przyczepę.
No nie mogę tego...
Oj, że migacze włączył.
Kuba, cofnij się.
No dobra, już.
Oświetlę się od razu.
Boże, Mateusz znaczy.
Ja bo ja mam krzywe nie...
Czego ty masz ten cały czas nick? Powiedziałem ci, żebyś sobie zmienił na swój.
Ale do kogo mówisz?
Do tego, do Kuby. Boże, do Mateusza.
<laughs>
Ej. Nie, no nie, dobra, ja sobie zostaw, ja sobie to... Ja to umiem robić, no. Mateusz.
Oświetlony jedzie.
Ej, którym to się rozkładało? Na którym się klawiszem? Bo ja nie mogę kwitać.
H albo G. Albo B.
Sierot.
K.
To są ładne belki, ja ich nie będę...
K, K albo G, K albo G.
Tak. Chwila, moment. To są ładne belki, to ja nie będę ich tak marnował.
Zobacz, zobacz, zobacz. <coughs> Mamo, jabłko mi przynieś.
<laughs> Chcesz ode mnie?
<laughs> Szczerze.
Mam za dużo.
Szczerze.
A weź mi pomóż, masz, weź, 160. Weź.
Już idę.
Jak to się rozkładało? Którym?
Boże! Na klawiaturze to nie wiem.
Ładujcie te belki tutaj.
O, ten już przyjechał.
Okej.
Nie, teraz to ja się wkurzyłem. Już ja ci nie będę pomagał.
Bo?
Zaraz zobaczę, co ja zrobię.
Kurde, co ja robię?
<laughs> Ale zarobiście to wygląda.
No nie.
Wkurzyłem się, teraz sobie będziecie robili, a ja będę coś innego robił.
Co ty robisz?
Ty masz mi tu pomóc ładować. Przywoź mi te klocki.
Co on robi? Gdzie on jest?
<laughs> Poczekaj, zaraz przyjadę do ciebie.
Ta przyczepa od tira jeszcze coś takiego powinna mieć.
Co ty za 60, gdzie ty mieszkasz?
W lesie.
W domu. <laughs>
Ale tak seryjnie. A co?
A.
I tak nie dojedziesz.
Aha, dobra.
Nie.
Nie dojedziesz.
Ja nie dojadę?
Nie dojedziesz.
A ten, a kartofelek by nam pomógł.
A do kartofelka to nawet mogę zadzwonić.
No to zadzwoń.
Tego, zadzwoń do niego, Kartofel.
Ale nie wiem, czy on ma czas.
A nie, zadzwoń do niego i coś takiego powiesz.
A na Skype'a.
Kartofel, u Damiana na farmie są drzewa do wycięcia. <laughs> On <laughs> normalnie w trybie natychmiastowym przyleci.
On chętnie będzie.
Nie, on ma już będzie tego farminga.
On mnie prawie w szkole pobił, że odcinków nie wstawiłem.
Ja tam mam małą widownię.
Ej, dajcie mi Skype'a do tego kartofla. On będzie wiedział do kogo?
Wum. O Boże.
Kiero!
Co?
Zobacz, czym przyjechałem.
Ja pierdzielę.
No to jest drzewo.
O, wyjechałem. Koniec? O, robimy tu pole. Ciekawe, jakby się kosiło.
Posiliemy tutaj ten. Kurde, jak to się rozkładało? Nie pamiętam. Kurde. Albo mi się myszka chyba wyczerpała.
<laughs> Wyczerpało.
A. Kurde, jak to się... A ty na myszce grasz?
No, się wie.
A wyciągnij baterię i wsadź z powrotem, może to zadziała. Bo mi tymczasem się wyłącza, nie wiem.
Weź, ja to wezmę, masz. Ty weź, a ja to wezmę i to weź to, dobra?
Okej.
A ja wyjmę sobie baterię i włożę.
Tutaj mi pewnie wszystko wyleci, ale to nie jest problem.
No, teraz gram, wiecie, na czym? Na klawiaturze. O, już teraz chyba pójdę zadziałać. O, teraz jeszcze idę sobie ją.
O Boże. Co się dzieje?
I Murzyn Kuba działa.
Oj, lagi mam. Otwieram, a to mi się zamyka.
Bo drzewo spada.
Chwilunia.
Ja jestem Liber. Liber.
O, teraz już jest dobrze.
Liber. Ursus?
No.
Co?
Ty się tym umiesz obsługiwać?
Czym, co? Ja niczym nie umiem się obsługiwać.
Liebherrem. Liebherrem.
Liberem!
Liebherr.
W sumie to New Hollandem tylko.
<laughs> Weź to zetnij szybko, ja to wezmę szybko i weź.
A spróbuję tym pojechać.
Masz, Kiero, bo ty się nudzisz na tej farmie. Masz, Kiero, rób. A ja zetnę te. A to tak.
Oj, nie, nie, nie.
Kup mi piłę.
W dupie.
Kup piłę, bo ja muszę tam liście zebrać.
Nie można tego zostawić.
Ja tam są liście, widzisz?
Ja pierdolę.
Widzisz, tu są liście. A ja się wezmę za inną
Widzę.
Nie no co ty, ja do drzewa się nie nadaję.
robotę.
New Holland taki samotny stoi, to se przygarnę go.
A to sobie weź go.
Jak to, Murzynie, się nie znasz na drewnie?
Tylko na...
Murzyn się nie zna na...
Mieszka w lesie, a nie zna się na drewnie. <laughs>
No wiesz, u mnie takich nowości to nie ma.
<laughs> Murzyn się nie zna.
Tylko siekiera.
Dajcie mi Skype'a do kartofla, zaraz do niego zadzwonię, powiem, trzeba zetnąć las i pomagać panu Damianowi.
Kolejną pieniądze.
Ciekawe.
Dajcie mi do niego Skype'a.
Nie.
Ursus?
Co?
Weź podciągnij tą choinkę lekko.
Którym?
Albo czekaj. Albo dobra. Nie, to co ja mam.
Nie przegrajmy.
Aha, okej. I cię ukrzyło, pani?
Dobra.
Okej, dobrze, pana.
Ja swoją robotę wykonałem, jadę do siebie, cześć.
Nie.
Jeden pieniek obrobił i hej, ajo.
<laughs>